Osobie nie jest to
Idzie potężna krycha.
A z tego samego
Oj, coś tupie.
Ale dyszy.
pojazdu, na przykład, nie wiem, będzie miało trzech
Ale dyszy i sapie.
to ten sam pojazd był 3-4 razy opodatkowany.
Oj tak.
I młotek ma w łapie.
O darowiznach, że nawet
Halo? Dzień dobry.
biorące ślub
Dzień dobry.
Ta, co w kurtawie siedzi plus 30.
Dzień dobry. Zuziczka, słoneczko moje, przyjdź, przyjdź na live'iczka. Chodź do Krysi, chodź.
No chodź, pogadasz.
Chodź.
Sobie chociażby. Kurwa, co ja chciałam powiedzieć? Miałam jakąś myśl w międzyczasie.
Flik.
Może wyjdziemy.
No właśnie chciałem to powiedzieć, albo ściszyć słuchawki.
Chodź, Zuzka, chodź, słoneczko, chodź do cioci. Chodź.
Bo gdyby zmniejszyli
Chodź do cioci.
Czy ona wyciągnęła nóż?
Chodź do cioci, chodź.
że tak powiem,
Dzień dobry!
No, chodź. Chodź do cioci. Dobra, czat, słuchajcie, sprawa wygląda tak, że
No.
byłam w paczkomacie, ponieważ Zuzka wysłała do mnie paczkę, prawda?
Tak.
Mhm.
Zuzka wysłała do mnie paczkę. I słuchajcie, sprawa wygląda tak, że byłam w paczkomacie odebrać tą paczkę, ponieważ Zuzka jutro idzie do szpitala i nie będzie mogła zobaczyć mojej żywej reakcji na tą paczkę. No i chciałam tą paczkę otworzyć przy Zuzce, także Zuzka, chodź na kanał.
O.
No i teraz jej zrobiłaś, kurna, pranka.
Chodź, chodź. <laughs> Chodź, Zuzka. Chodź. Chodź.
<laughs>
No chodź, Zuzka, chodź.
Dobrze zgadywałem?
Zuzka, chodź, ja wyjaśnię wszystkim, dlaczego nie mam paczki od ciebie. Chodź. Chodź. Znaczy się mam paczkę od ciebie, ale chodź.
Bo pewnie...
Chodź, Zuzka. Chodź.
<laughs> To masz czy nie masz?
Zaraz wam wytłumaczę całą sytuację, nie? Chodźcie, chodźcie, moi drodzy. Chodź, Zuzka.
No ma paczka, ale w innym paczkomacie pewnie.
Nie no, Adok, zostań. Zostań jeszcze momencik. Jeszcze 2 minutki zostań. No chodź.
Czy mi się wydaje, że czy może być ten paczkomat na stary adres?
Chodź.
Nie spoileruj.
Chodź.
Nie, tylko tak wiesz.
Smacznego.
Zuzka, możesz, słoneczko, chodź.
Dziękuję.
Ja wiem, że możesz.
Co pierdolisz?
Na minutkę, słuchajcie. Chodź, Zuziczka. No chodź, nie bój się, chodź. Ja nie jestem zła, słuchaj. Ja w życiu tak się nie spociłam, kurna, jak biegnąc do paczkomatu, nie? Dziękuję, Placek. Chodź, Zuzka, no.
No wiem, że dobrze jej to wyjdzie. Przewietrzyła się choć.
Chodź, chodź, Zuzka.
Zuzka, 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 Zuzka.
Chodź, chodź.
O, patrzcie, coraz więcej osób będzie chciało cię posłuchać, Zuzia, chodź.
Chodź, chodź, chodź. No.
Nie no, to czerwony to podkoszulek, to nie ona wkurzona.
Przy Lidlu mam paczkomat Ewcia, za Lidlem. O, cześć Zuziczka.
Elo.
Hejo.
No więc chciałam wam powiedzieć, Zuzka chciała zrobić mi przyjemność, kupiła mi sztalugę, tylko kupiła metalową i ta metalowa okazała się być taka no słabiutka, bo nie umiem jej obsługiwać. No ale Zuzka w nerwach stwierdziła, że kupi mi drewnianą, ponieważ drewniana, no wiadomo, lepsza i w ogóle. No i słuchajcie, dostałam SMS-a, że paczka jest do odebrania przed live'em, no ale mówię, dobra, to tam ten, easy, odbiorę sobie jutro. No ale Zuzka jutro idzie do szpitala, więc chciałam jej zrobić przyjemność i poszłam na live'ie, żeby odebrać paczkę. No i słuchajcie, zapierdalam do tego paczkomatu. Zapierdalam, nie zapięłam bluzy, nie zapięłam kurtki, buty se wsadziłam tylko na nogi i idę, słuchajcie. Idę, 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 dreptam do tego paczkomatu, słuchajcie.
Dzień
Idę sobie, idę. Podchodzę do paczkomatu, klikam, żeby otworzyła mi się skrytka, skrytka mi się nie otwiera. No ale dobra, no to klikam, żeby przepisać kod odbioru. No i słuchajcie, moi drodzy. Sprawa wygląda tak, że Zuzka mieszka pod Poznaniem. No i Zuzka, jako osoba bardzo biegła w internecie, wpisała mój numer telefonu, ale podała swój paczkomat.
<laughs> O, to tego się nie spodziewałem.
O Jezu, jakie kombo.
Bo info przyszło do Krysi.
Tada!
Nie do Zuzi.
I make clip z tego.
Tada!
No już teraz to możesz się odezwać, Zuzka.
Kurtyna, moi drodzy. Zuzka, wysyłam ci screena, żebyś miała pewność, że nie oszukuję, słoneczko moje kochane. Z napisem, no, pani, która stała za mną, na pewno mocno się zdziwiła, kiedy zobaczyła, że moja paczka czeka w paczkomacie po drugiej stronie Polski, nie?
Zuzia!
<laughs> No Zuzka, chodź tu, słonko! Chodź!
Dobranoc, Zadok.
Zuzka, poczekaj, wyślę ci screena. Pani, która za mną stała, była na pewno bardzo, bardzo
<laughs> W polu.
szczęśliwa, jak zobaczyła, że zaczynam się śmiać jak pojebana przy tym paczkomacie. Zuzka, wysyłałam ci adres, w którym paczkomacie jest, bo mi się wyświetliło, nie? Coś piękne.
Zuzia.
Zuzia, naprawdę! Zostaw sobie tą sztalugę, Zostaw sobie tą sztalugę, słoneczko.
Nasza nieduzia.
Jak to nie ma tej paczki? No, jak to nie ma? Mam ci wysłać screena z... Podała mój numer telefonu, <laughs> słuchajcie. Zuzka, wysyłam ci paczka od Zuzki. <laughs> A, no bo Zuzka, to jest mój numer telefonu. Mój numer telefonu.
No tobie ta informacja nie przyszła, nie?
Dlatego ja dostałam informację, że mam paczkę do odbioru. Także ta paczka tam jest. Tylko na mój numer telefonu. Przy odbiorze paczki musisz wpisać mój numer telefonu. I wysłałam ci właśnie kod odbioru, który ja dostałam na swój numer telefonu. <laughs>
Zuzia, poprawiłaś mi dzień, wiesz?
Bo widzisz, to trzeba umieć robić prezenty komuś tak, by samemu to dostać i aby ta osoba była zadowolona. <laughs> Zuzka, słuchaj, to teraz ty ubierasz kurteczkę, buciki i zapierdalasz do tego paczka.
Szachmat!
Zuzka, ale naprawdę, słonko, jesteś super. Przewietrzyłam się, a nie wychodziłam dziś. Naprawdę, Zuzka. Co priv? Kurwa, zamówię Krysi telewizor z dostawą.
Zamówcie, kurwa, konkurenta do domu.
O nie mógł.
To bo
No bo kurwa, Tibaldus, leciałam do tego paczkomatu, no.
nie chciała nas trzymać w niepewności.
O matko boska. Aż się spociłam, nie? Idę chyba koszulkę przebrać. Ja pierdzielę, nie? No coś pięknego. Pokażcie mi klipa. Historia paczki od Zuzki.
Zapierdalam, nie zapięłam bluzy, nie zapięłam kurtki, buty se wsadziłam tylko na nogi i idę, słuchajcie.
No dłuższego tam nie dałem zrobić. Znaczy nie dałem.
Idę, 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 dreptam do tego paczkomatu, słuchajcie. Idę sobie, idę. <laughs> Kurwa mać, tego się nie
Wchodzę do paczkomatu, klikam, żeby otworzyła mi się skrytka, skrytka mi się nie otwiera. No ale dobra, no to klikam, żeby przepisać kod odbioru. No i słuchajcie, moi drodzy.
Ale pewnie to jest tak, że jak wpisujesz jakieś tam dane, to automatycznie ci podpowiada, nie?
Sprawa wygląda tak, że Zuzka mieszka pod Poznaniem. No i Zuzka jako osoba bardzo biegła w internecie wpisała mój numer telefonu, ale podała swój paczkomat.
<laughs> Ale ją kurwa wyśmialiście, nie? <laughs>
O, to tego się nie spodziewałem.
Cóż, no.
No po prostu cieszyliśmy się razem z Zuzią.
Nie. O Jezu, jaki kombo.
Bo info przyszło do Krysi.
Tada! Paczkomatu. Zapierdalam, nie zapięłam bluzy, nie zapięłam kurtki,
O Jezu, Zuzka, jesteś totalnie super, nie?
A tu teraz jedzie, to oznacza, że ty jedziesz do Poznania odebrać paczkę, nie?
Tak, tak, no słuchaj, pakuję się
No.
To ubieraj buciki, płaszczyk, wiesz, i do Poznania.
właśnie. Ej, <laughs> to było takie piękne, bo za pierwszym razem, jak wpisałam numer telefonu i kod odbioru, słuchajcie, to mi się wyświetliło, sprawdź, czy masz poprawne dane przesyłki. A ja takie, no to wpisuję jeszcze raz, nie? I dopiero za drugim razem mi się wyświetliło, że ta paczka czeka pod Poznaniem, nie? Myślałam, że może jest gdzieś w Warszawie w innym paczkomacie po prostu, a ona po prostu...
Ale to mało się pomyliłem.
Nie, no tak, no jakieś 300 kilometrów, nie?
Ale chodzi mi o paczkomaty, że były takie misklik.
A czekaj.
Nie no, coś pięknego po prostu, nie? Coś pięknego. Zuzka, naprawdę, tak, tak po prostu poprawiłaś wszystkim humor. Nie no, paczka jest do odebrania do piątku, słuchajcie, także na spokojnie, Zuzka. Do piątku do godziny 17:31.
No. Jak dzisiaj wyjdziesz z domu, to do piątku może dojdziesz do Poznania. Na skuśkę.
Zuzka, ale nie ma powodu. Mówiłam ci, żebyś nie zamawiała. No dlaczego ty mnie nie słuchasz? Zuzka.
O Jezu. No to Zuzka, zadzwoń do nich, albo ja muszę zadzwonić, bo to jest mój numer telefonu. No i przekieruję to na swój paczkomat, no. <laughs> No nawet Zuzka nie może zadzwonić. No nie mogę, nie. O Jezu. <laughs> Nawet Zuzka. <laughs> O nie mogę, nie. <laughs> Ale dobra, żeby Zuzce nie było smutno, no to mnie dzisiaj internet też oszukał. Wiecie dlaczego? Bo zamawiałam Devolaja dla Jarka i oczywiście internet mi nie kliknął, że mam zamówić Devolaja i musiałam dzwonić i zmieniać i w ogóle. Także Zuzka, auto uzupełnienie działa, potwierdzam.
To tak samo brat, tylko to akurat jest wewnątrz tego iOS-a, że sobie zapamiętuję na niektórych programach te rzeczy różne i jak zamawiał płyty, to zamiast jedną zamówić płytę metr chyba 50 na chyba 60, to zamówił 10.
O!
No, bo mu dodało 0.
O kurna, nie no, coś pięknego, nie? Coś pięknego, naprawdę. Ja po prostu się złożyłam przy tym paczkomacie, nie? Pani za mną stoi. Jezus ma... Kruk, dzięki za follow. Coś pięknego, nie? O matko. Helena, mam zawał. To co, Zuzka, idziesz zagrać z nami, nie? Przed wyjazdem.
No.
Hmm. Hmm.
Nie no, ja to się popłakałam, nie, naprawdę. Ale Zuzka, takiej reakcji się nie spodziewałaś na tą sztalugę. No zobacz. Jezu, nie, ja muszę iść. <laughs> Ja muszę iść, słuchajcie, się przebrać.
Zuzia, ty ogarnij na spokojnie jutrzejszy dzień.